Ja w aucie będziemy odpalać samochód. Jest taki dzisiaj mróz, że masakra. Zobaczymy, jak odpali. To jest benzyna. Ten termometr źle pokazuje. Ale jest tutaj minus 8, jest minus 12. Dobra, odpalamy. No nie było źle. Mogłoby być lepiej, ale mam stary akumulator. No czekam, aż odmarznie i lecimy w teren. Zobaczymy, co dzisiaj dzień przyniesie. Wigilia jest. Wiatr najgorszy, bo jest taki zimny, ale w lesie nie będzie źle. Widzimy się już pewnie w drodze. No ja już powoli jadę. Szyba to już odparowała, można powiedzieć. <clears throat> Ja jeżdżę w Wigilię co rok. No i fajnie, że i w tym roku mi się udało wyskoczyć. Mam nadzieję, że coś fajnego uda się nagrać. No zobaczymy. Widzimy się już w lesie, nie będę przedłużał. Ja na miejscu. Normalnie zimno w ręce, ale idziemy. Zobaczcie, jak tu nałamały. Tu jest złamane. Tu widzimy dalej też. <clears throat> Tutaj to już konkret. Zobaczcie, jakie takie grube drzewko przełamane. Tu następne. Tutaj to już wcześniej było. Trzeba korzystać, dopóki śniegu nie ma, ja wam powiem, bo niby zimę taką nadają ostro w tym roku, ale w tym i w następnym, ale zobaczymy. Zawsze mówią, że zima ostra, a co do czego? Odwilż. Zobaczymy tutaj. Obejdziemy dokładnie wszystko. Później pójdziemy w las. Tutaj te odchody to są widać starsze już. Szukamy świeżych. Jedynie co świeże, to nałamane jest. A tu następne.
Dobra, ugrzeję trochę ręce i coś wam nagram jeszcze. Zobaczcie, wszystko pozamarzane. Tu staniemy, zobaczymy. O, taki lód przez noc. Jakieś rękawiczki sobie muszę kupić. Tylko bym chciał takie cienkie, żeby można było nagrywać. Nie chcę takich grubych, a żeby były ciepłe. Cienkie i ciepłe. Może macie jakieś sprawdzone. Dajcie znać. Bo ogólnie jest mi ciepło, tylko w ręce zimno, bo nie mam tych rękawiczek. Muszę sobie coś kupić. Tylko też nie wiem jakie, żeby było dobre i sprawdzone najlepiej przez kogoś. Fajne tereny takie, zobaczcie. Łosiowe. Dobrze, bo śniegu nie ma. Na parostka jest szansa. Na starego rzuta z jelenia. <clears throat> Z jelenia. Dzisiaj takie luźne nagrywanie. Jak będzie, to będzie, jak nie będzie, to też dobrze. Ważne, że się wyszło z domu. Miałem wcześniej, raniej jechać, tylko mówię, zimno jest za mocno. Myślę, że się trochę ociepli, ale temperatura taka jak i w nocy pewnie. Jeszcze żeby nie wiało, to by inaczej było. Dobra, pokręcimy się tutaj teraz. I pewnie zaraz się włączę. Zobaczcie, jest łosiek. A kurde. Tu jesteś. Tu jest pojedynczy. Szkoda, że tak ustał, bo nie widać, czy te rosochy miał, czy nie. Jest pochmurno. Ciężko go nagrać. Podejdę trochę, może mnie pogoni. Ucieka. O, są więcej ich. Dwa.
Dwa albo trzy były. Czekajcie, może podejdziemy razem. To te, co chyba ich nagrywałem wcześniej. Tylko widać, już chyba pogubione mają. Gdzie ty jesteś? Tu. Jeden jest tu. Patrzy na mnie. Powiedz, gdzie masz rosochy. O! Kruka też słychać. Powiedz, gościu, gdzie masz rosochy. Postawię ci dwa żubry. Czekaj, czekaj, tu jest następny. Patrzy na mnie. One łysolce, to już pewnie pogubiły. Nie ma co się patrzeć. O, teraz będzie dobrze widać. Powiększę, zobaczę, ale ten łysy. A czy ty miałeś łysy? A ten drugi gdzie jest? Drugi. Drugi się schował między drzewa. A tu jest. Gdzie ty jesteś? Tu. Ty jaki jesteś? Ten też łysy. Dobra, idę dalej. Pewnie gdzieś tu pogubiły. Mnie to nie ma co się bać. Dobra, wracam, bo się patrzy na mnie. Miał mnie zaatakować jeszcze. Idę w inne miejsce. Już nie będę za nimi chodził. Tylko szukam, co pogubiły. Czekajcie, to były dwie sztuki. No to trzeba będzie szukać w tych krzakach. Na dużym lesie to wątpię, żeby coś leżało. Dobra. Coś będzie ciekawego, to wam nagram. Tutaj mamy pokarm dla zwierząt. Dobrze. Tutaj lasy dbają o takie rzeczy. Nie ma co mówić. Na zimę to mają dużo jedzenia, wszystkiego. Lasy też czyste są. No, lecimy dalej.
Tak mi w rękę było zimno, że normalnie aż mnie boli. Czekajcie, zakryję sobie trochę. Dobra, gdzie my lecimy teraz? Wracam tu i pójdę tam, w tamtą stronę. Bo one tu się kręcą. Te łosie. Jak coś będzie fajnego, to wam nagram. Ja widzę łosia, wiecie? Może mi się uda nagrać dwa. To te chyba co ja widziałem wcześniej. No zobaczcie. Trochę popatrzymy sobie na nie. Wesołych świąt, łosie. Tak, to chyba będą te same. Patrzcie, ile kilometrów. Znaczy kilometrów. To daleko nie było. Z 2 kilometry, 3. A jak tęskno za mną. Ale przejdę się kawałek, nie będę stał teraz nagrywał. Tu zaraz i moje auto stoi. Zobaczcie. Czekajcie, wam pokażę. Tu są łosie. Tu moje auto. O, chowają się. One gdzieś tu pogubiły. Tu jest więcej niż dwa. Dobra, lecę jeszcze tam w koło. Te pola obejdę. Zobaczymy. Ciekawe, czy to nie była klępa z młodym. A tu ładne łosie chodziły, kurde. Nie wiem, czy to te, czy inne, z daleka ciężko. Ciężko określić. Trochę by się ociepliło. Już tak w rękę nie jest zimno. Zrobimy kółeczko. Może coś tutaj znajdziemy na polu. Jakiegoś parostka.
Jeleni nie widać. Ciekawe, jaki ten sezon będzie. 2026. W tamtym roku to było cienko z tymi jeleniami. One wróciły dopiero po sezonie. A ludzi masakra. No nic, przejdziemy. Może tam wejdę do tego lasu. Tu w takich krzakach dzisiaj już chodziłem, że... No ale nic nie było. Same kości stare jakieś. Nawet nie nagrywałem tego. Trzeba korzystać, póki, mówię, śniegu nie ma. Bo jakby teraz spadł i mróz był, to ciężko do marca pewnie by został z nami ten śnieg. Dobra, nie zanudzam, jak coś fajnego spotkam jeszcze po drodze, to wam nagram. No zobaczcie, wracając też one stoją. Gdzie ty jesteś? Tu jeden. A. Obiecałem dwa żubry. No i nie dają mi spokoju teraz. Chyba będę musiał im kupić. To chyba patrzymy. Ja w samochodzie jestem. On był jakiś. Tu jednego ładnie widać. No rusz się trochę. Obróć teraz głowę. Patrz, nie chce. O, obrócił. Kupię ci, kupię tego żubra. O. A jest kolega. Kolegi nie widać coś. Poczekam trochę tu w samochodzie, może przejdzie przez drogę. Teraz się wstydzi. Gdzie ja to i one? Lepiej powiedzcie, gdzie te rosochy są. Kolega, gdzie jesteś? Nie wiem, kolegi nie widać. Ten ciekawski taki bardziej. O, i się schował. Wstydzi się.
A kolega jest. O, tu. Jak się schował fajnie. Żuje coś. Pokaż się. Ten większy chyba. O, i ten się patrzy. Ciężko powiedzieć, czy on miał jakieś rosochy. Ale ładnie widać teraz. Spotkamy się jeszcze. Nie ma co się smucić. No, śnieg już sypie powoli. No dobra. Niech sobie stoją. Ja powoli będę się zbierał. Życzę wam wszystkim wesołych świąt. Nawet tym. O, ciężko mi zapalić. Nawet tym, co mi łapki dają w dół. Nie ma. O, tu teraz będzie fajnie widać. Cześć. Widzimy się pewnie w drugi dzień świąt. Nie ma co się smucić. Jak coś będzie po drodze, to wam nagram na pewno. Także trzymajcie się. O, tutaj czekajcie, fajnie będzie widać teraz. Cofnę nawet. O, zobaczcie. Zgasimy samochód. Jeszcze wam nagram. O kurde. O. Najpierw tego. O, uchem macha. A ten poważniejszy trochę. A jak czekają. Czekają jak co niektórzy pod żabkę. Rano o 5. Przywiozę wam, przywiozę. Dobra, cześć.
Szkoda, że tu nie podejdą bliżej. No ale nic. Widzimy się pewnie już niedługo. To czekaj, głupoty gadam, ale trzeba to na wesoło wszystko brać. Mówię, jak coś jeszcze będzie fajnego, to wam nagram.